Czy wiesz, że niektóre sygnały wysyłane przez twoją prostatę mogą niszczyć twoje życie seksualne, a ty nawet tego nie zauważasz? Tak jest. Jeśli masz od trzydziestu pięciu do sześćdziesięciu lat, jesteś aktywny seksualnie i zauważyłeś zmiany w swojej wydolności, energii albo nawet w pewności siebie w seksie, posłuchaj uważnie. Ten film jest dla ciebie. Dziś pokażę ci ciche sygnały prostaty, które mogą bezpośrednio wpływać na twoje życie seksualne. I co najważniejsze, powiem ci, co możesz zrobić, aby to cię nie zniszczyło. Wielu mężczyzn myśli, że spadek wydolności seksualnej to tylko kwestia wieku, stresu w pracy albo gorszego okresu. Prawda jest taka, że tysiące mężczyzn na całym świecie cierpi w milczeniu, nie wiedząc, że źródłem problemu może być prostata. Prostata oprócz wpływu na płodność i produkcję nasienia ma też ogromny wpływ na krążenie w okolicy miednicy, jakość erekcji, a nawet intensywność doznań. Jeśli prostata nie działa dobrze, twoje życie seksualne też nie będzie działać dobrze. I co gorsza, wiele z tych sygnałów jest cichych, ukrytych. Dlatego tak wielu mężczyzn zwleka z reakcją. Ale kiedy już je poznasz i nauczysz się je rozpoznawać, wszystko się zmienia. Przejdźmy więc do nich. Pierwszy sygnał to częstsze oddawanie moczu, szczególnie w nocy. Możesz myśleć, że to tylko dlatego, że wypiłeś za dużo wody, ale nie. Kiedy prostata zaczyna się powiększać lub zapalać, naciska na pęcherz i sprawia, że musisz wstawać kilka razy w nocy. Efekt? Źle przespane noce, spadek energii następnego dnia i, co oczywiste, mniejsza ochota na seks. Bez energii nie ma pewności siebie w łóżku. Drugi sygnał to słaby lub przerywany strumień moczu. To znak, że coś w prostacie blokuje prawidłowy przepływ. Wydaje się to błahostką, ale wiesz, co to oznacza? Jeśli krążenie w miednicy jest zaburzone, erekcja również cierpi. To jak ostrzeżenie od organizmu, że coś jest nie tak. Trzeci sygnał. Ból lub dyskomfort w okolicy miednicy. Wielu mężczyzn ignoruje ten ból, myśląc, że to kwestia postawy, wysiłku fizycznego czy nawet gazów. Ale ból w tej okolicy może oznaczać stan zapalny prostaty, a kiedy ciało odczuwa ból, traci zdolność do skupienia się na przyjemności. Pojawia się niepokój, brak pewności i od razu cierpi twoja wydolność seksualna. Czwarty sygnał. Bolesny lub słaby wytrysk. To bardzo bezpośredni sygnał. Prostata bierze udział w produkcji nasienia, więc jeśli jest stan zapalny, cierpi zarówno jakość, jak i intensywność doznań. Seks przestaje być źródłem przyjemności, a zaczyna być dyskomfortem.
I właśnie wtedy wielu mężczyzn traci pewność siebie. Piąty sygnał. Spadek libido bez wyraźnej przyczyny. Nie zmieniłeś trybu życia, nie przeżywasz ogromnego stresu, a jednak nie masz ochoty na seks. To może być efekt procesów zapalnych w prostacie, które zaburzają hormony i obniżają twoje pragnienie. Widzisz, jak wszystkie te sygnały się łączą? Czasem wyglądają na drobne i niewinne, ale w rzeczywistości to ostrzeżenia wysyłane przez twoje ciało. Jeśli je zignorujesz, problem się powiększy. Jeśli zwrócisz na nie uwagę i zareagujesz, zmienisz swoją sytuację. Jaka jest więc transformacja? Kiedy rozpoznajesz te sygnały odpowiednio wcześnie i szukasz pomocy, chronisz nie tylko swoją prostatę, ale także gwarantujesz sobie więcej energii, witalności i pewności siebie w łóżku. Znowu śpisz dobrze, budzisz się pełen sił, a to od razu przekłada się na życie seksualne. Mężczyzna, który dba o prostatę, to mężczyzna, który zachowuje swoją męskość i siłę na długie lata. Teraz kilka praktycznych wskazówek. Jeśli rozpoznałeś u siebie którykolwiek z tych sygnałów, nie panikuj, ale też nie ignoruj ich. Zgłoś się do urologa, zrób badania. Profilaktyka zawsze jest lżejsza i prostsza niż leczenie, a do tego zadbaj o styl życia. Zrównoważona dieta, regularny ruch i dobry sen to twoi sprzymierzeńcy w walce o zdrową prostatę i udane życie seksualne. Zrozum jedno. Dbanie o prostatę to nie oznaka słabości. Wręcz przeciwnie, to najinteligentniejszy sposób, aby wciąż żyć z przyjemnością, energią i pewnością siebie. Dlatego jeśli ten materiał miał dla ciebie sens, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film znajomemu, który również powinien to usłyszeć. Bo dbając o prostatę, dbasz o swoje życie seksualne.